Tegoroczna majówka. Jak się człowiek dobrze postarał i wziął raptem trzy dni urlopu, mógł mieć nawet dziewięć dni wolnego. Hola, hola, nie tak prędko. Niestety. To działa, ale jak jesteś na etacie. Kiedy prowadzisz firmę, matematyka już nie jest twoim sprzymierzeńcem. Co ty gadasz, Karolina? Jestem sobie sterem, żeglarzem, okrętem, mogę mieć wolne, kiedy mi się podoba. Możesz, ale musisz się mierzyć z konsekwencjami, bo to się nazywa odpowiedzialność. W dwieście czterdziestym siódmym odcinku podcastu opowiem Ci o tych wszystkich biznesowych mitach i kłamstewkach, które często powtarzamy z pokolenia na pokolenie, a w które bardzo, ale to bardzo chciałam wierzyć przez długie lata. Co się zmieniło? Zapraszam serdecznie. Cześć, z tej strony Karolina Brzuchalska, a Ty słuchasz podcastu Co we freelancie piszczy, skondensowanej pigułki wiedzy o prowadzeniu biznesu usługowego online. To podcast dla przedsiębiorców, którzy marzą o biznesowej wolności, mają dość wiecznej pogoni za króliczkiem, wysiadywania dupogodzin i spełniania cudzych marzeń. Chcą prowadzić dochodową firmę z lekkością, a przede wszystkim na własnych zasadach. Jak rozwijać firmę i nie zwariować? Sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. W swoim przedsiębiorczym życiu wierzyłam w wiele rzeczy i zrobiłam mnóstwo eksperymentów, w większości nieudanych. Wierzyłam w mity podawane często gęsto w sieci, no bo przecież tak łatwo jest w nie uwierzyć. I często tego chcemy, tak po prostu. Przynajmniej ja bardzo chciałam. Patrzyłam na te kolorowe instagramowe obrazki, na te sukcesy jednej nocy, na te magiczne polecenia przez kogoś znajomego, które w ciągu pięciu minut z nikomu nieznanego żuczka robią z ciebie eksperta i do którego wszyscy walą drzwiami i oknami. Patrzyłam na te miliony na pierwszej kampanii w sieci, na ten work-life balance, na urlopy w środku tygodnia i też tak chciałam. Niestety, rzeczywistość nie zawsze jest pokazywana w takich cukierkowych kolorach, a w zasadzie ona nie występuje zawsze w takich cukierkowych kolorach. I często przychodzi taki moment, że człowiek zastanawia się, co do cholery jest z nim nie tak. Gdzie to wolne? Gdzie ta sława? Gdzie te pieniądze? Hmm, no dobra, spokojnie. Wszystko jest z tobą w porządku. Po prostu sukces z reguły tak nie wygląda. Ale żeby nie było, nie mówię, że takie rzeczy się nie zdarzają i że są niemożliwe, że nagle nie zostaniesz dostrzeżona, że twój geniusz nie zostanie odkryty, a klienci nie będą sobie ciebie wyrywać z rąk, wiesz, jak gaci na promocji w Lidlu. To jest oczywiście możliwe, ale statystycznie rzecz biorąc, szanse, że przydarzą się tobie, są No jak taka większa wygrana w totka. Może nie milion, ale powiedzmy parę tysięcy. A przynajmniej na początku prowadzenia firmy, chociaż później też. No serio, upadek marzeń, tych celów, tych takich naszych wyobrażeń bywa bardzo, bardzo bolesny i niestety często jest upadkiem z bardzo wysokiego konia. I w tym odcinku opowiem Ci całkiem szczerze, co u mnie nie zadziałało z tych wszystkich magicznych pigułek i magicznych recept. Chociaż według wszelkich znaków na niebie i ziemi powinno, no bo w końcu u innych niby się te rzeczy sprawdzały. Jakie? No, sekunda, <laughs> momencik, za chwilę wszystko Ci opowiem. Powiem Ci też, jak poradzić sobie z poczuciem winy, z porażki, beznadziei, jeżeli u Ciebie, podobnie jak u mnie, nie działa. Zacznijmy zatem od tego, skąd w ogóle się biorą takie biznesowe mity i kłamstewka. Wiadomo, że z sieci, nie? To są takie trochę jak urban legend o dzieciach porwanych w centrum handlowym i odnalezionych w toalecie z wyciętą nerką. Idę o zakład, że masz przynajmniej jedną znajomą, która ma znajomą, a ta z kolei ma koleżankę, której córce czy synowi to się przydarzyło. Prawda? No właśnie. Podobnie dzieje się w biznesie. Są ludzie, którzy odnoszą sukcesy. No są, no jakby bez dwóch zdań. Są też tacy, którzy zarabiają wielkie pieniądze. Niektórzy nawet mają przy tym work-life balance i urlopy dziesięć razy w roku. Ale znów statystyka. Jest to raczej mniejszość niż większość tych takich żuczków pracujących i prowadzących jednoosobowe działalności gospodarcze. I to taka mniejszość, która na to wszystko zapracowała. I jak już sobie zapracowała i porzuciła kilkanaście godzin pracy dziennie, to teraz może mówić dopiero o balansie i o roli odpoczywania, bo wcześniej to była raczej rola zapierdalania. Oni też często mówią, że pieniądze nie są ważne, że jest dużo innych ważniejszych rzeczy, nie? Ale generalnie często, gęsto zaliczają upadki, spadki, wypalenia i inne cuda na kiju, zanim osiągną ten prawdziwy sukces. No ale też patrząc na to tak, wiesz, z zewnątrz, to fajnie jest wierzyć w to, że da się zbudować biznes z lekkością, bez wysiłku, że samo przyjdzie, że starczy afirmować. Ja bym chciała w takie rzeczy wierzyć. E, oczywiście da się z lekkością, żeby nie było. Da się też bez wysiłku, ale ze sprytem i często po wielu próbach i błędach i takim daniu sobie przyzwolenia na to, że ja te błędy będę popełniać i że za pierwszym razem nie wyjdzie. I że to mogą być lata eksperymentów i nieudanych projektów. Lata doświadczeń, które trzeba zaliczyć, żeby w końcu rozpracować ten system. Nie każdemu się to udaje, jedni wracają na etat, inni wchodzą we współpracę, jeszcze inni zmieniają branżę. No generalnie możliwości trochę jest. Niestety bardzo często jest to też wybór pomiędzy lekko i bez wysiłku, a szybko i efektywnie.
No to skoro już jesteśmy przy tym temacie a, takich biznesowych mitów i kłamstewek, to dzisiaj opowiem Ci o moich pięciu ulubionych. Zatem do brzegu, do brzegu lecimy z tą piękną listą rzeczy, w które ja sama uwierzyłam. I przyznaję się z ręką na sercu, rzeczywiście bardzo chciałam w nie wierzyć. I w sumie zastanawiałam się, pisząc sobie scenariusz do tego odcinka podcastu, od czego powinnam zacząć, bo tych rzeczy było naprawdę sporo. Sporo było takich porad, wskazówek, mitów. Bo ja dopiero po latach doszłam do tego, że to są mity, w które chciałam wierzyć. Więc pozwolisz, że niekoniecznie tutaj będzie w jakiejś tam kolejności, nie będzie chronologicznie, nie będzie według lejka, nie będzie według stopniowania, co ważniejsze, co mniej ważne. Po prostu zobaczymy, co też nam się tutaj urodziło. Zacznijmy od pięciu rzeczy. Po pierwsze, możesz mieć wolne, kiedy prowadzisz własną firmę, możesz mieć wolne, kiedy ci się podoba. Rany boskie, jaki to jest mit. I to taki, w który zakładając firmę najbardziej wierzymy i chcemy w to wierzyć. W końcu sama jestem sobie sterem, żeglarzem, okrętem, mogę wszystko, ja decyduję. Tyle tylko, że niezależnie od tego, czy prowadzisz firmę lat pięć czy pięć miesięcy, są chwile, kiedy tego wolnego zwyczajnie nie weźmiesz, mimo że bardzo chcesz i bardzo byś potrzebowała i że ci się to bardzo podoba, żeby to wolne mieć. A mimo wszystko i tak pracujesz w weekend, i tak pracujesz po godzinach, czasem nawet na urlopie. I ty wiesz o tym, że z poziomu mentalnego, z poziomu zdrowia psychicznego to jest zwyczajnie złe. Po prostu. Ale masz takie, a nie inne warunki. I albo się na nie godzisz, albo nie. I teraz zauważ, weźmy taki najprostszy przykład, jako że przed chwilą była majówka, to zauważ, ile osób przed tą majówką, albo nawet przed urlopem za chwilę wakacje, krzyczy, że teraz chill, teraz odpoczywamy, relaks, odkładamy media społecznościowe na bok, to jest czas dla rodziny, reset głowy, bla, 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 tam wiesz, no, różne się hasła pojawiają. A potem na ich socjalach pojawiają się starannie zaplanowane posty na cały ten czas. A oni, nie, nie, oni wcale nie zniknęli z tej sieci, oni komentują, bo algorytm to lubi. I żeby nie było, sama tak robiłam. Przed każdym urlopem miałam zaplanowane podcasty, newslettery, posty. Potem już tylko tak wiesz, na luzie, czyli czytaj kilka razy dziennie, zaglądałam do sieci. Odłączenie od mediów? Nie, to w ogóle nie wchodziło w grę, bo przecież zasięgi spadną. Czy dzisiaj zaglądam do social mediów, kiedy mam wolne? Oczywiście, ale nie po to, żeby podbijać zasięg. Ja mam w dupie ten zasięg, tak szczerze mówiąc, w tym okresie. To jest czas, kiedy ja potrzebuję resetu i oglądam sobie kotki, pieski i inne rzeczy. Zaraz ci powiem jakie.
Zresztą widać, że ten zasięg leci na pysk, bo ludzie zwyczajnie nie siedzą w tej sieci i oni mają w nosie ten cały twój content. Ja natomiast zaglądam wtedy, kiedy mam na to ochotę, kiedy mam czas, no i biorę na klatę, że te miliony Polaków nie zobaczą mojego starannie zaplanowanego posta z wypielęgnowanym nagłówkiem. Trudno. Ja też wielu rzeczy nie chcę w tym czasie oglądać. Nie chcę oglądać rzeczy biznesowych, edukacyjnych. Wolę przeczytać trzy książki w weekend. Albo obejrzeć sobie filmiki o huskich. O huskich jeszcze będzie za chwilę. Husky to jest stan umysłu. Okej, mit drugi. Sposób, który działa absolutnie u każdego. Mhm. Ile razy czytałaś reklamę, słyszałaś i tak dalej, że ktoś ma dla ciebie metodę, która się sprawdza, metoda, która jest słuszna, metoda, która zawsze działa. Nie ma czegoś takiego jak uniwersalna metoda, która na sto procent sprawdzi się u każdego. No bardzo mi przykro z tego powodu, ale nie. Bo ludzie są różni, mają różne grupy docelowe, różną charyzmę, różny poziom energii, whatever. I nie istnieje przepis doskonały. Może być bardzo dobrze dopracowany, ale taki perfekcyjnie doskonały, który na stówę zadziała tu i teraz, zawsze u każdego w środku nocy? Mm-mm. Natomiast ja swego czasu uwierzyłam co najmniej kilka razy w tę prawdę. Tylko webinary, tylko rolki, newsletterem sprzedasz wszystko. Musisz iść w YouTube. Stories, stories, stories i jeszcze raz stories. No nie. To co musisz, bardzo mi przykro, też nie lubię tego słowa, ale ono tutaj akurat ewidentnie pasuje, to przetestować wiele rzeczy i sprawdzić, co zadziała u ciebie, a co w ogóle nie. W jakim formacie sprzedażowym ty się sprawdzisz najlepiej, w czym się najlepiej czujesz. Może to będzie cold mailing, może networking na LinkedInie, może wypasione maile co tydzień, a może właśnie roleczki, bo lubisz się pokazywać, gadać do kamery i generalnie robić wielkie show. Jedno jest pewne, ty musisz czuć się w tym formacie dobrze i dostosować go do siebie, do swoich warunków, do potrzeb, do okoliczności przyrody. I najważniejsze, możesz zmienić zdanie i przestać lubić jakiś format od tak z dnia na dzień. I po latach pracy stwierdzam, że mnie na przykład najbardziej jest po drodze z mentorem, taką pracą jeden do jeden. Żadne tam grupowe procesy, ja się nie pojawiam na grupowych spotkaniach. Żadne kursy solo, bo muszę być naprawdę zdeterminowana, żeby taki kurs skończyć, czy jakieś tam inne formaty. Tylko szybka i precyzyjna praca dopasowana do moich potrzeb. Że droższa? No tak, nie da się ukryć, ale skuteczniejsza, przynajmniej dla mnie i efektywnie finansowo prawdopodobnie wychodzi na to samo, co inwestowanie w kilka, kilkanaście różnych procesów grupowych, kursów i tak dalej. Jeden dobry mentor i to działa. Dlatego nie bój się eksperymentów i znajdź swój format. Oczywiście za pracę z mentorem możesz też zapłacić w ratach. Nikt nie powiedział, że to musi być wywalone, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy jednorazowo.
I tak jak płacisz, wiesz, w ratach za cztery różne kursy, które będziesz musiała skończyć, by dojść do tego samego, do czego dojdziesz pracując z mentorem, nie? No to tutaj, wiesz, tak jak płacisz za cztery kursy, tak płacisz w czterech ratach na przykład, nie? Tyle tylko, że po kursach musisz jeszcze samodzielnie wdrożyć to w życie i wykombinować, jak to zrobić. No i tu już się zaczynają schody. Także pamiętaj, nie ma jednej uniwersalnej metody, nie ma jednego sposobu. To, że ktoś ci mówi, że coś nie działa, a u ciebie sprawdza się znakomicie, no to jemu nie działa, tobie tak. Więc rób to, co u ciebie się sprawdza. Po trzecie, da się zbudować społeczność i sprzedawać bez mediów społecznościowych, jeśli działasz online. I to jest mit z kategorii tych, które bardzo, ale to bardzo chciałabym, zresztą nie tylko ja, tak jak rozmawiam z różnymi osobami, żeby on był prawdą. Bo jest cała rzesza osób, które nie chcą afiszować się swoją codziennością, którą mierzi codzienne pisanie postów, nagrywanie rolek, wyskakiwanie ludziom z lodówki, które zwyczajnie nie widzą sensu w tym, żeby tworzyć trzysta storiesów w miesiącu. No po prostu nie. I chciałyby być docenione za swój intelekt, za wiedzę, za ekspertyzę, a nie za to, że umieją kręcić rolki, nie? Ale niestety w tym zakresie dzisiejszy świat nie pozostawia nam żadnych złudzeń. Mm-mm. Wolimy oglądać tonę śmiesznych filmików w sieci. Z tymi huskimi wspomnianymi wcześniej w roli głównej. I serio, jeśli jeszcze nie widziałaś filmików z huskimi w roli głównej, to no, koniecznie to sprawdź, bo husky to jest naprawdę stan umysłu. Ale no taka jest prawda, że my wolimy oglądać śmieszne roleczki, śmieszne filmiki niż taki edukacyjny, poważny content. Często o tym samym. No tyle tylko, że takie filmy, rolki to jest jeden z, ze sposobów na budowanie zasięgu, na budowanie marki i czegoś tam jeszcze, wiesz, co podobno najlepiej działa. Podobno nie znaczy, że u każdego, nie znaczy, że zawsze. Podobno, bo znowu idąc za radą różnego rodzaju guru, którzy się znają na swoim fachu i mają sukcesy. Ja przeprowadziłam taki eksperyment, a w zasadzie kilkanaście eksperymentów, czyli na przykład kręciłam trzydzieści rolek w trzydzieści dni, sześćdziesiąt postów w miesiąc, codziennie minimum pięć stories, urobiłam się przy tym po łokcie. Inaczej się tego nie da nazwać, bo to jest dodatkowy etat i trzeba na to znaleźć czas, jeszcze trzeba wyglądać, no bo wiadomo, wideo. Efekt? No najwyraźniej nie jestem aż tak zabawna, tak charyzmatyczna, tak słodka, jak te wszystkie osoby, u których to daje efekt. Czyli patrz, punkt drugi, u mnie to nie działa. I teraz oczywiście, że fajnie jest uwierzyć, że da się bez tego wszystkiego. Bez kończenia szkoły aktorskiej, firmowej i montażu w jednym.
Natomiast prawda jest taka, że jeżeli działasz online, no to nie da się sprzedawać i budować społeczności w stu procentach bez mediów społecznościowych. Owszem, nie musisz być w każdym, ale to jedno, w którym będziesz obecna, niezależnie od tego, czy to będzie Instagram, LinkedIn, Facebook, fajny newsletter, cokolwiek, to ono ci będzie potrzebne. Chociażby do tego, żeby robić w nim reklamy. Bo serio, nie da się sprzedawać świeżo upieczonych przez siebie bułek, nie piekąc bułek, nie? No, przynajmniej na dłuższą metę się nie da. Okej. Czwarty mit. <laughs> Jeżeli ona dała radę, to ja też dam. Lubię w to wierzyć, że tak jest, że jeżeli ktoś coś potrafi, czegoś się nauczył, to ja też jestem w stanie to zrobić. Ale to jest guzik prawda. Znaczy, no fajnie jest w to wierzyć, fajnie jest sobie podbijać taką moc sprawczą, nie? Ale niestety to, że Curie Skłodowska odkryła rad, to nie oznacza, że ja też bym potrafiła. Wręcz jestem przekonana, że nie. I żeby ci to jeszcze lepiej zobrazować, miałam kiedyś epizod pracy w M L M-ie. Z zewnątrz wyglądało to przepięknie, prosto i kolorowo. Od środka, o mój Boże. Totalnie, ale to totalnie nie dla mnie. Pokazywanie swojego życia na każdym kroku, szeroki uśmiech przyklejony do twarzy, czy ci jest dobrze, czy źle. Mówienie, jakie to proste i łatwe, chociaż ja doskonale wiedziałam, że dla mnie, podkreślam, dla mnie, to wcale nie było proste i łatwe. Bo ja tak nie kocham ludzi, żeby zagadywać obcych co chwilę. I ja nie potrafię tak zwyczajnie wyhaczać obcych osób i jeżeli mam coś komuś polecić, to przede wszystkim po pierwsze muszę znać produkt, co było stosunkowo proste, bo mogłam ten produkt poznać, ale muszę też kogoś poznać, polubić, wiedzieć, jak mam mu to zarekomendować, żeby nie wyjść na głupią, po prostu. No i tak sobie patrzyłam na moje koleżanki z zespołu, na ich sukcesy i awanse, bo one odnosiły te sukcesy i awanse i wyrzucałam sobie, jak ogromnym jestem nieudacznikiem. Że ja nie umiem w ten najprostszy biznes świata. Coś testujesz, coś ci się sprawdza, jesteś zachwycona, polecasz to dalej, zarabiasz na tym pieniądze. No, u mnie to nie działa. Także przykro mi, ale nie zawsze jest tak, że jeżeli ktoś coś zrobił, to ty jesteś w stanie zrobić to samo. To znaczy w teorii tak. I nie chodzi mi tutaj absolutnie o podcinanie skrzydeł, chodzi o realną ocenę swoich możliwości. No nie nauczysz ryby wspinać się po drzewach, bardzo mi przykro. No i piąty mit. Dzisiaj będzie ostatni. Możesz pracować z kim chcesz. Możesz. Absolutnie możesz, ale ma to swoje konsekwencje. Możesz też nie pracować z osobami, z którymi nie chcesz pracować. Możesz odmawiać zleceń, ale musisz mieć świadomość tego, co się stanie, jeżeli współpracy odmówisz.
Nie jestem przekonana tak do końca, czy to jest mit, czy to jest półprawda, czy może kłamstwo, bo ja akurat w ten konkretny punkt wierzę, że mogę pracować z kim chcę i że mogę nie pracować z osobami, z którymi pracować nie chcę. Ale prawda jest też taka, że skutek tego wyboru może być bolesny dla ciebie i dla twojego portfela. Bo czasem masz klienta, z którym naprawdę przestało ci być po drodze. Albo takiego, z którym nigdy przenigdy ci nie było po drodze. Trudnego, marudnego, toksycznego albo zwyczajnie no, niepasującego osobowością do ciebie i w normalnych warunkach w życiu nie zgodziłabyś się na pracę z nim. Tyle tylko, że na przykład ten klient przynosi ci jedną trzecią twojego budżetu. No i w takiej sytuacji rezygnacja ze współpracy z nim w pewnym okresie prowadzenia firmy jest po prostu zwyczajnie nieopłacalna. I normalnie powiedziałabyś temu klientowi sayonara, ale niestety jeszcze nie teraz. Nie, dopóki nie odbudujesz portfela klientów na tyle, żeby mieć backup. Więc tak, możesz pracować z tym, z kim chcesz, ale pamiętając o konsekwencjach tych wyborów. Podsumowując, piąteczka. Pięć mitów, które przygotowałam dla Ciebie na dziś. Jest ich pewnie pół tonę więcej, jak nie lepiej, ale nie chcę nikogo dołować. Każdy musi swoje mity znaleźć. Clue tego odcinka jest takie, że trzeba naprawdę używać głowy, czytać ze zrozumieniem, czytać między wierszami i myśleć, kiedy budujesz swoją firmę. Nie wierzyć we wszystko, co słyszysz, kwestionować, testować, podważać jedyne słuszne prawdy, znajdywać swoje i działać tak, żeby tobie było dobrze. Znaleźć też w sobie tę odwagę do tego, żeby to robić, nie? No bo łatwiej jest oczywiście, kiedy masz już rozkręcony biznes i doskonale wiesz, co ci służy, a co nie. Ale wtedy też niestety można wpaść w różne pułapki i kolorowe obietnice. Ja na szczęście wierzę w to, że każda z nas ma tę moc i zdolność oceny do tego, co jest dla nas dobre, co jest lepsze, a co jest najlepsze. I z kim chcesz iść po więcej, a z kim w ogóle tego nie chcesz. I znaleźć ludzi, którzy będą dmuchać w twoje skrzydła codziennie. I tego bardzo Ci życzę. Słyszymy się za tydzień, kiedy to porozmawiamy o pewności siebie i to będzie rozmowa, wywiad. Będę miała dla Ciebie niespodziankę, także stay tuned. Do usłyszenia. Wysłuchałaś właśnie kolejnego odcinka podcastu Co we freelancie piszczy. Zainspirował Cię do działania? Sięgnij po więcej zaglądając na moją stronę karolina brzuchalska kropka p l. I pamiętaj, firma zaczyna się w głowie. Do usłyszenia.